Hejka, tu Kamykos. Zapraszam was do nowej gry. Nie wiem, dziwnej. O kotach. O, dwa koty. A, bo tu muszę tłumaczyć w sumie. A. Czekajcie, jakiś... Mogę wybrać rok. O, wybiorę rok. Dla Kamykosa najstarszy. Let's see, let's see. Dobra, to ten mogę wybrać. Yy. Jakaś łapa była kota. O, koty się przeniosły w, przeniosły w, w czasie? Arcade. Ej, ja wróciłem jeszcze raz chcę. O co tu chodzi? No. Czy ja mam tu szukać już koty? Jaki fajny Volkswageno kot. Znalazłem kota. Jeszcze jakieś koty muszę znaleźć. Gdzie tu jakiś kot jest? Hmm. A ile w ogóle tych kotów mam tu znaleźć? A skąd wiedziałeś, że tu jest kot? One są pochowane gdzieś tutaj? Hmm. Nie wiem, musi być gdzieś kot. W Volkswagenie jeszcze nie ma kota żadnego. O. Czekajcie. No nie ma tutaj właśnie. Gdzieś tak myślałem, że na tym hydrancie. Ale że w śmietniku był kot, tutaj nie ma kota? Aha, dobra, czekajcie, bo tu te pasy są. To nie wiem. Gdzieś tu się... A, do środka trzeba wejść. O rany! Ile tu jest kotów? Jeden, drugi. Tu siedzi jakiś... Tu siedzi, tu siedzi gdzieś jakiś... O, tu jest jeden. Tu to jest mnóstwo kotów. Tu leci. Tu jest, widzę. Na razie tak szukam, o. To co widzę, to łapię. Tu kot. Widzicie jeszcze jakieś koty? Cast driver. Tu siedzi kot, o. Tu też jest kot? Nie. Tu siedzi. A to się przesuwa jeszcze. O rany, ile tu jest tych kotów? Tu jest kot. Toż to można tych kotów tutaj... Tu jakaś żaba chyba jest, nie kot.
Hmm, tu kot ukryty siedział. Kot babcia. Tu drugi kot. Tu kot, tu kot. I tu widzę kota jeszcze. I tu jeszcze jest schowany. Tu. A, w lustrze wyskoczył. A tu mi pokazuje, że czterech jest jeszcze. O, tu siedzi. Na robocie siedział. Tu chyba jest, co? Tu jest. Łapy kota. Czekajcie, tu mam kota jeszcze. Ale kotów. O rany. A kółko. Tu jest łapa jakaś. A, a tutaj nie ma kota żadnego. Czekajcie, tu jest kot, widzę. O, dobra. Tu siedzi jeszcze jeden, widzę. Hmm, tu w tej grze nie ma. Tu siedzi w pudełku. Tutaj siedzi kot schowany, sam ogon kota. Tutaj jakieś myszy chyba. O, tu siedzi kot. Hmm. Tu są mewy. A, tu był kot. I tu kot jeszcze jest jeden. Czy widzicie jeszcze koty? Tu powinien siedzieć jakiś tam jest. Widziałem. Czy tak było za mało kotów. Hmm. Tu jest pizza jakaś. Czy tu nie ma gdzieś kota żadnego? Jeszcze trzydzieści, jeszcze trzydzieści dziewięć kotów i cztery takie jakieś chowane. O, tutaj jest. Matko, jeszcze trzydzieści osiem kotów tu ma niby być? trzydzieści osiem? Tu siedzi. Dobra, może z drugiej strony zobaczmy. Tu jest kot. Tu jest kot. Tu jest schowany za tym. Tu się bawią. Jakiś jest. Tu robot. Robot. Hmm. Tu mam kota. Tu na grze. Ciekawe. O, tutaj oczywiście siedzi na stoliku. Tu siedzi schowany. dwadzieścia dziewięć. Tu jest. Hmm.
Tu jest kot, ale co on tak się pojawia i nie mogę tego kliknąć? Ciekawe, dziwne. Tutaj siedział kot jeszcze. Catman. Nie Pacman, tylko Catman. Ciekawe. O, tu siedzi. Hmm, tutaj jest schowany. Nie no. O, tutaj oczywiście kot takiego nie widziałem. I tu jeszcze jeden. Jeszcze dwadzieścia trzy koty. I cztery. Tutaj coś jest, ale to nie jest kot? Nie. Tu na pewno gdzieś jest, słuchajcie. O, można przybliżyć. To jest myszokot jakiś. O, tu siedzi przecież kot. Sea Tiger. Koneko Space. Słuchajcie, o, tu jest kotek. Tu widzę tak jakby ogon był, ale to nie jest ogon. Ryba. Tu jest kot. Tu był kot. Ty? To bez przybliżenia bym go nie znalazł. O, tu siedzi. Kapcie. W kapciu nie ma kota. Pełna. Są jakieś głowy. Się coś dzieje z tym kotem, ale nie mogę go kliknąć. Znaczy, się pojawia, ale nie wyskakuje. Tu jakiś człowiek. Tu mamy kota na pewno. W tosterze siedzi kot. Tu siedzi kot w hełmie. O, tu. Kot. Tu jakieś serduszko, wąsy. Pac-Man. Tu strzałki są. A tu kota nie, tu, tu nie, tu nie jest kot. O, tu jest kot. Dobra, na półce. Galaxman, a tutaj nie ma żadnego kota? Nie ma. A czekaj, zobaczymy tak. trzynaście kotów i cztery jakieś takie ukryte. Tu widzę, że jest. Drugi Schowany z drugiej strony automatu. Jeszcze jedenaście kotów. O, ciekawe. Tutaj nie ma. Tu jakiś zegarek. No tak. A czemu to jest fioletowy kot? Dziwny. Fioletowy kot. On się tu odbił w lustrze chyba. Słuchajcie, balony. Może balony trzeba poprzebijać. O, za balonem jest, zobaczcie. Ha, znalazłem. I ten jeden taki tutaj się zrobił z czterech trzy. Jeszcze dziesięć mamy, bo tu widzę, że jest. W kapeluszu siedzi. No, ale balony, widzicie, balony przebijałem, to kot się pojawił za balonem. Hmm. To z tą grą coś tam jest w takim razie, jak się klika. Tutaj nie ma nigdzie. O, tu był jeszcze osiem. osiem. Pizza leży. Nie można tego tutaj. O, tu siedzi kot, zobaczcie, zauważyłem. W budzie jakiejś. Tu żarcie kota. Super. Hmm. Się zastanawiam, czy na poprzedniej planszy nie było kota gdzieś schowanego jeszcze, a po prostu nie przyszedłem. Że tam coś trzeba było kliknąć. Okulary. Nie wiem. Dużo jeszcze, siedem, także tu muszą być na pewno jeszcze jakieś. Słuchajcie, rzutki. Rzutki? Nie, rzutki nie. Tu jest jakaś tarcza. Tu jest lustro jeszcze jakieś, ale to lustro nie działa. Wciskam i nic. Tu mam jakiegoś ufoczka, tego ufoczka też nie. Tu duszek z Pacmana. Kolejny duszek z Pacmana. Torebku, może w torebce siedzi. O właśnie, w torebce siedział. Sky Hisser. Nie, tutaj nic nie ma. O, tutaj chyba jest kot, co? Jeden, drugi. Dwóch kot, dwa koty znalazłem. I jeszcze pięć mi zostało. Tu jest jeden. Tu jest jeden. Tu siedzi pod mapą.
Czekajcie, a może gdzieś tutaj siedzi, wyskoczy skądś. Nie, tu się nie da. No tu się coś na pewno dzieje w tej grze, że on wyskakuje, ale jego tu kliknąć nie można. I to to się pojawia i... Nie wiem, czy to może trzeba coś wcisnąć innego, jakiegoś... O, jak tu wciskam i na ekran jak wciskam. Ale nie mogę kliknąć. Hmm. Cóż. Zostały dwa koty takie i dwa koty schowane. W torebce nie ma. Z radia? Może toster? Nie, w tosterze nie ma. O, jest jeden kot tu jeszcze. Przy torebce takiej wiszącej. Jakieś okulary. Hmm. Nie wiem, jednego kota nam brakuje, słuchajcie. Tylko jednego kota. Czy widzicie tu gdzieś kota? Koszulka. To jest planeta. Tu był kot. Może gdzieś na grze jeszcze, czekajcie. Nie, karta. Może tu gdzieś nie. Przy gitarze. Tu się nie rusza. Hmm. Tego jednego kota będzie ciężko znaleźć teraz pewnie, podejrzewam. Słuchajcie, oddalimy, zobaczymy, czy tak, o. Ale tych kotów jest. Co tu może być jeszcze, co się rusza i pozwala, żeby koty się pojawiły? Tu tak mało jest na środku coś. Stawiam, że tu może być dziś jeszcze jakiś kot. A gdybym uderzył tym kijem? Nie. Hmm. Tu jest balon, ale też nie działa. Tu jest jeszcze jakiś taki balon, też nie działa. Farba? Nie. Bile? Może na bili jest kot. Nie, to jest szóstka. To jest jakaś kaseta. Nie, to są tylko cyferki. Zobaczcie, tu są jeszcze jakieś kulki takie. O, jest! Wyskoczył. Dobra, to zostało po jeszcze jednym. Zostało po jeszcze jednym. No na bank jestem przekonany, że tu jak się coś kliknie, to coś się pojawi, powinno pojawić jeszcze. Zobaczymy, czekajcie. Czy gdzieś się w innym miejscu pojawia? Nie. Nic nie widzę.
Ej, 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 ej. Tak. Krusty Diver. Hmm. No słuchajcie, co, co? Podoba wam się taka gra? Trudno jest, tak? Doszedłem do końca i o. No nie wiem, nie wiem. Może tu gdzieś w tym pudełku, no nie. Słuchajcie, podpowiedzcie mi w komentarzach, co tu trzeba zrobić. Tu już ta gra taka, może tu z tą grą trzeba coś zrobić. To nie działa. Tu też nie działa, wciskając. Hmm, tutaj nie. Słuchajcie, podpowiedzcie mi w komentarzach, co można zrobić jeszcze tutaj. Yy, napiszcie, czy wam się podoba taka gra, to nagram jeszcze więcej odcinków. No na pewno gdzieś tu jest jeszcze jakiś kot. No to już aż niemożliwe, że tu jest za mało tych kotów. A zostały mi tylko dwa. No, to chyba będzie na tyle. Yy, jeżeli wam się podobało, dajcie łapkę w górę. I co? Do zobaczenia, trzymajcie się. Hej, pa pa.